Więc tak naprawdę jeden trening i dzisiejszy sparing. No wiadomo, że nastawienie jest pozytywne. Nie? Myślę, że ten mecz, mimo że to tylko mecz sparingowy z drużyną z niższej ligi, ale o określonych aspiracjach wyglądał dobrze w naszym wykonaniu. Ja się bardzo cieszę z tego, że chłopacy starali się realizować to, o czym mówiliśmy. Czeka nas jeszcze sporo pracy, jest trochę mankamentów, ale jedziemy teraz na obóz i to jest ten moment na to, żeby pewne rzeczy już doszlifować i patrzymy optymistycznie do przodu.
To ustawienie taktyczne, które było, trener zostawił, ale są chyba pewne już roszady.
Roszad może aż takich nie, natomiast są pewne przemyślenia, na pewno te ustawienie też będzie modyfikowane, niekoniecznie zawsze będziemy grali na dwóch napastników, natomiast troszeczkę w innej konfiguracji, ale jeżeli chodzi o grę na pięciu obrońców, to nadal będziemy ją kontynuować.
Jaki plan na Arłamów?
No plan jest taki, tak jak powiedziałem, to już jest ostatni etap przed meczem z Niecieczą, mecz, który inauguruje rozgrywki, także będzie prestiżowy, gramy z Beniaminkiem i nie chcę tu składać żadnych deklaracji, natomiast będziemy jechać tam po to, żeby zdobyć 3 punkty. Ale został nam ostatni moment, żeby poprawić wszystkie elementy, stałe fragmenty gry, różne schematy rozegrania w ofensywie i organizację gry defensywie, także trenujemy tylko i będziemy trenować nad rzeczami typowo piłkarskimi.
Sytuacja kadrowa, bo dzisiaj już jakieś testy były, czy czegoś, jakiś roszad się tutaj spodziewać?
Po dzisiejszym meczu nie, natomiast na razie jeszcze ma Maciej Domański uraz, no wiadomo, Bożydar też jeszcze jest kontuzjowany, ale oni nie trenują od dłuższego czasu. Pozostali zawodnicy są zdrowi, mam nadzieję, że już nikt do nich nie dołączy.
Przyglądał pan się pewnej grupie piłkarzy dzisiaj. Była taka grupa testowana i nie wiem, można już jakieś wnioski wyciągać? Jest pan w przypadku któregoś z zawodników na tak?
Wiadomo, że to tylko jeden mecz, niektórzy zagrali niestety tylko 15-30 minut, bo chcieliśmy dać szansę wszystkim, żeby nikt nie był poszkodowany i czasami jest to za mało, żeby ocenić, natomiast jeden z zawodników myślę, że zaprezentował się bardzo korzystnie, jeżeli pojedzie z nami na obóz, będziemy go obserwować, może podejmiemy taką decyzję, natomiast pozostali młodzi zawodnicy są tutaj, stąd znamy ich, będziemy im się przyglądać na bieżąco.
Jeszcze o ten Arłamów zapytam, bo trener Gąsior zapewne miał swój plan na to zgrupowanie. Nie wiem, pan coś w tym planie zmienia po swojemu, czy idziecie tamtą linią?
Nie ma sensu, wszystko zostało zaplanowane wcześniej, trener Gąsior tutaj zaplanował, jest doświadczonym trenerem, także tutaj nie potrzeba żadnych dokonywać modyfikacji, także idziemy tym tokiem i chcemy to optymalnie wykorzystać.
Panie trenerze, jak pan ocenia bazę treningową Stali?
No cóż, no ja tutaj kiedyś jeszcze w latach 90. przyjeżdżałem jako zawodnik ekstraklasowy ze Stalą Mielec. Ja jestem pod wrażeniem, tak? Tym bardziej, że ostatnio pracowałem w Stomilu Olsztyn, gdzie tam baza jest, mówiąc delikatnie, słaba. Natomiast tutaj nic, tylko trenować, nie ma się do czego przyczepić, jest bardzo dobrze, także tutaj jestem bardzo, bardzo zadowolony i pozytywnie zaskoczony.
Trenerze, jeszcze takie pytanie o kulisy przejścia trenera do Mielca, bo to wszystko działo się bardzo szybko. Kiedy ten pierwszy kontakt był, jak to wszystko się wydarzyło?
Nie ma znaczenia kiedy, ale tak, to było bardzo, bardzo szybko. Nie tylko ja byłem zaskoczony, zawodnicy, kibice, wszyscy dookoła. Taka decyzja została podjęta, trzeba ją szanować, tak trener Gąsior odszedł, ale to już jest za nami i musimy patrzeć na to, co będzie w przyszłości.
No, z wczasów został pan ściągnięty?
Słucham?
Z wczasów został pan ściągnięty?
Okej.
Nie, bo Duńczycy raz zostali ściągnięci z wczasów i dobrze, dało to fajny efekt. <laughs>
Nie, akurat na wczasach byłem wcześniej, także tutaj szykowałem się do następnych, że tak powiem. No ale to nie ma znaczenia, tak? Wiadomo, że najważniejsze jest piłka nożna, trenowanie, chcę się rozwijać jako trener i dostałem tę szansę, mam nadzieję, że ją wykorzystam i osiągniemy korzystny rezultat, że się utrzymamy w Ekstraklasie, a o co będziemy grać, to weryfikuję blisko.
Ale pewnie początkiem lipca się pan nie spodziewał telefonu.
Nie ukrywam, że nie, także tutaj zaskoczenie oczywiście pozytywne, no bo tak jak powiedziałem, nikt się pewnie tego nie spodziewał. Dostałem szansę i chcę ją wykorzystać. No, mam dobry kontakt z zawodnikami, mimo tego, że jestem jeden dzień. Dzisiejszy mecz na pewno nam też tym pomoże, bo korzystny wynik, wiadomo, że to buduje atmosferę i będziemy tutaj modyfikować, zwracać uwagę na pewne szczegóły i pracować, bo to jest najważniejsze, bo nie jesteśmy drużyną, która ma nie wiadomo jaki potencjał, nie oszukujmy się, natomiast mamy zawodników niezmanierowanych, którzy chcą pracować, grali w tym składzie w poprzednim sezonie, także to też jest atut. Pewnie potrzebujemy jakichś wzmocnień, ale to już pytanie nie do mnie, tylko kwestia możliwości finansowych, dlatego pracujemy z tą grupą, która jest i zobaczymy, co z tego wyniknie.
A właśnie wspomniał pan o ewentualnych wzmocnieniach, to gdzie by pan widział jeszcze, że no, przydałoby się troszkę więcej jakości?
Nie ma co ukrywać, na pewno potrzebujemy młodzieżowca, tak? Tym bardziej, że Rafał Strączek zakończył wiek młodzieżowca. Potrzebujemy młodzieżowca, zobaczymy na jakiej pozycji umieścimy tego zawodnika, ale nie chciałbym tego mówić oficjalnie, gdzie potrzebujemy wzmocnień, bo to by oznaczało, że jesteśmy słabi, a tacy nie jesteśmy.
Ten wynik na inaugurację jest pozytywny.
No tak, oczywiście, no, każda wygrana cieszy przede wszystkim, a tym bardziej w takich rozmiarach. Szkoda, że straciliśmy bramkę na koniec, bo nie zanosiło się na to, natomiast nie jest łatwo strzelić cztery bramki do przerwy. Naprawdę z drużyną solidną, która aspiruje do awansu do pierwszej ligi, ma zawodników o doświadczeniu ekstraklasowym, także wynik cieszy i oby było tak jak najczęściej.
Dziękujemy.
Dziękuję.
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.